Chodź, Casey, idziemy. Rączka. No to jedziemy. Jedziemy do, y, na kolejne badania do szpitala. Udało mi się y, tutaj zaprezentować próbkę. Biorę wszystkie badania z poprzedniej wizyty. Koc, bo w samochodzie jest mi zimno, jak mój mąż chłodzi klimatyzacją. Kropelki do nosa i jedziemy. Dojechaliśmy właśnie do Krabi. Idę do e, biura księgowe, księgowej, bo ona ma moje paszporty, właśnie załatwiła, że już są. Więc idę odebrać i możemy jechać na badania do szpitala. No i znowu jesteśmy w tym samym miejscu. Znowu czekam na wizytę. Minął tydzień od ostatniej wizyty i nic, żadnej poprawy. Na rano nie jem nic, do południa dopiero jak gotuję obiad dzieciom, to troszkę coś spróbuję, troszkę przełknę, a potem umieram.
I tak to wygląda moje życie właśnie teraz. Niestety. Dobra wiadomość jest taka, że to jest świetna dieta <laughs> dla mnie, więc troszeczkę człowiek zaczyna <laughs> tracić na wadze, ale ogólnie samopoczucie fizyczne, psychiczne bardzo to jest złe. Jak wiecie, wybiera się post samemu i e, postuje się. To jest zupełnie inne uczucie, bo człowiek robi to dla siebie, własna decyzja i tak dalej. A tutaj, no nie dość, że nie robi tego z, jakby z dobrej woli, z tego, że chce, to jeszcze jak zje, to się czuje tak strasznie, że już nic się nie chce, że nie polecam nikomu. Ale może dzisiaj w końcu dowiemy się, co mi e, tak naprawdę dolega. Test na H. pylori e, w tym szpitalu zajmuje godzinę czasu. W sensie muszę przebadać próbkę. No i też będę mieć wizytę u lekarza i być może jakieś mi przepisze inne dodatkowe badania. A, Thai Village.
That really needs a.
Ładnie jest w, ta, w Ao Nang. W Ao Nang, w takim miejscu bardzo turystycznym. Bardzo, bardzo ładne są tutaj hotele, powiem wam. I jest,
In two hundred meters, your destination will be on the left.
jest dużo zieleni. Zobaczcie sami. To jest w centrum miasta nad morzem. Całe wielkie połaty lasów. Były też drzewa kokosowe. A tutaj naprzeciwko jest morze za chwilę, tylko nie widać. Patrzcie, jak fajnie. Pięknie. W samochodzie lodówkę mój mąż preferuje. A jak się wysiada z auta, to uderza taka fala gorąca. Dzisiaj jest naprawdę bardzo gorąco. Właściwie nie wiem, ile stopni, ale sprawdzę. A jesteśmy w Ao Nang. Przyjechaliśmy tutaj, bo mój mąż zawsze chciał yy, przyjechać, dwadzieścia osiem stopni. Przyjechać tutaj w jedno miejsce, które widział na TikToku bardzo często, yy, o takim właścicielu restauracji tutaj. I chciał zobaczyć to miejsce yy, na żywo. A że obok zaraz jest szpital, więc przy okazji idziemy sobie zrobić zdjęcia. No i jest ta restauracja mojego męża, którą chciał zobaczyć. Właściwie to nie jest restauracja, to jest bar, gdzie sprzedają różne rzeczy. A podejdę tam bliżej. Z TikToka, bardzo słynna, Knockout Labs, tak się nazywa. No i mój mąż poznał kiedyś właściciela przypadkowo w imigracyjnym biurze i, za- i zaczął śledzić tego właściciela na TikToku. To był taki młody chłopak, właściwie jest. Ma u, duże schody, ma około dwadzieścia parę lat i tutaj to właśnie sobie otworzył takie, taki bar. No i potem straszne jakieś dramy były w internecie i w końcu musiał opuścić aż Tajlandię i ma zakaz tutaj wjazdu. No i tak, taka ciekawa historia. Knockout Labs na TikToku bardzo, bardzo słynne. Wybraliśmy się z Vincem na taką mm, małą randkę. Co prawda ja jeść dalej nie mogę, ale się napiję. Ja kawkę.
Mm, herbata tajska. Przepyszna, nie? Zdecydowanie zmieniło kolor z fioletowego na różowy, ale czy będzie smakować? Mm. Czekam już na wyniki. Zaraz wszystko się okaże. Co mi dolega, co mi jest. Żołądek oczywiście po wypiciu herbaty boli. No więc, kochani, wyniki mamy. To jest H. pylori, czyli ta bakteria, helikobakteria. I tutaj niestety mam też bardzo zainfekowany żołądek, więc będą kierować mnie na gastroskopię i pan coś wspominał o operacji, ale nie wiem czego, przecież nic mi tak naprawdę nie mogą zrobić. Usunąć żołądek czy co? Także masakra. Powiedział, że mi antybiotyków nie da, bo jest zbyt zainfekowany żołądek i że muszą zobaczyć najpierw w środku. Więc teraz czekam na skierowanie do drugiego szpitala, bo tutaj nie ma gastro... gastro specjalisty od żołądków. Masakra.
ปลุก
Try again. ฉัน ฉันไม่อยากตื่นตอนเช้าแต่ ฉันนอนไม่กี่ชั่วโมงฉันฉันไม่กินฉันนอนไม่กี่ชั่วโมง
โอเค อ่าฮะหลังจากนั้น
เอ่อตอนเจ็ดโมงครึ่ง
อืม
ลูกลูกใส่
Children อ๋อใส่เสื้อผ้า <laughs> ลูกๆใส่เสื้อผ้าโอเคเจ็ดโมงครึ่งตอนเจ็ดโมงครึ่งลูกๆใส่เสื้อผ้า Perfect.
เสื้อผ้า ใช่ อ่าหลังจากนั้น
Quite big enough. There's a space. It's going to be tricky to get out of, but
Kochani, <clears throat> dojechaliśmy właśnie do Trang. Trang <clears throat> widać tutaj za mną. Jesteśmy na parkingu, na który się wjeżdża do, przy olbrzymim szpitalu. Naprawdę dużo, dużo większy szpital niż w Krabi. Do Trang mamy podobną y, ilościowo czas, y, żeby dojechać do szpitala.
E, natomiast no, tutaj jest zupełnie, zupełnie inny świat. Miasto, tutaj jest taki widoczek z, ze szpitala, z parkingu szpitalnego. Tutaj macie widok. Położone wśród górzystych terenów, zresztą tam dalej widać góry, wśród palm kokosowych. Tutaj kokoski sobie rosną. Trang rzeczywiście jest e, troszkę inny od Krabi. Jest to olbrzymie, olbrzymie miasto. Jakie przejeżdżaliśmy, były przepiękne budowle, e, przepiękne duże budynki. E, na razie jeszcze nie jestem w stanie porównać Trang do niczego takiego w Polsce, żeby wam powiedzieć, bo Krabi porównuję często do Rzeszowa. Natomiast Trang no jest naprawdę duże. Jeszcze jak się chwilę przejedziemy, bo jesteśmy dopiero pierwszy raz w Trang, to na pewno będę mieć takie jakieś skojarzenie, z czym mi się to kojarzy. A teraz idziemy do szpitala. To jest naprawdę olbrzymi, olbrzymi szpital, który no może pomoże na te moje bóle. Już teraz wiemy, że to jest helikobakteria, że no dosyć spustoszenie zrobiła w moim żołądku i trzeba to naprawić. Kałunka? Więc tak, potrzebny był paszport zdecydowanie. Mam tutaj formularz do wypełnienia. Panie tam się uwijają jak mrówki. Yy, właśnie pani przyjdzie. Yy, słuchajcie, weszliśmy dosłownie w drzwi. Pani nam otworzyła drzwi, zaprowadziła do, yy, do miejsca, yy, gdzie panie są. I w ciągu dosłownie pięciu minut yy, wszystkie dane zostały spisane, paszport skserowany yy, i wszystko yy, tutaj ogarnięte. Pięć minut od momentu wejścia do szpitala. Teraz czekamy, co dalej. Zobaczymy.
It's
Mhm.
สวัสดีค่ะสบายดีไหม
สวัสดีค่ะสบายดีไหมคะ
สบายดีแต่มีปวดท้อง
ปวดท้องนะคะ กี่วัน
อ๋อสองอาทิตย์แล้ว
ปวดทั่วท้อง
Trochę duże ciśnienie. I tutaj jest taki zwyczaj w szpitalu, że jak się jest pacjentem w szpitalu, to się siada na wózek inwalidzki i wszędzie na wszelkie konsultacje jest się wożonym na wózku inwalidzkim, co jest całkiem przyjemne, ale też takie trochę dziwne, bo przecież mogłabym pójść o własnych nogach. No ale takie mają tutaj zwyczaje, po prostu siada się na wózek i wiozą.
What?
I suppose I don't need the notes, and there's some tablets, but...
Right.
No więc moi drodzy, jestem już po konsultacji tutaj z lekarzem gastroenterologiem. Pani mi przerwała, bo daje mi tutaj kostiumy do ubrania. W każdym razie jestem po wizycie u lekarza. Bardzo, bardzo y, dokładny wywiad lekarz przed, przeprowadził ze mną. E, Co jest ciekawe, przy badaniu zawsze jest druga osoba. Nigdy nie jest tak, że lekarz bada, woła zawsze asystentkę albo asystenta. E, I oni tak jakby podnoszą koszulkę, e, przykrywają kocykiem, żeby komuś zimno nie było przy badaniu. Także takie bardzo miłe to to jest. E, no i potem ten ktoś wychodzi, lekarz dalej tam rozmawia. I, i co? No i przepisał mi właśnie ultrasound, czyli U S G brzucha całego oraz gastros-, gastroskopię, którą myśmy przyjechali do szpitala o dwunastej. O dwunastej dziesięć byliśmy za-, zarejestrowani, o dwunastej trzydzieści widziałam się z lekarzem, o trzynastej miałam U S G i teraz o czternastej będzie gastroskopia. Już mam się przygotowywać, jest pół do drugiej.
E, no, na U-, na U S G też było bardzo ciekawie, powiem Wam, ponieważ no, y, tutaj jak jestem już w klinice gastro-, gastroskopijnej, w każdym razie od chorób brzucha, no to jak się już zarejestruję w tej klinice, dają taką plakietkę, więc, e, jak mnie zarejestrowali na U-, U S G, posadzili na wózku, pan mnie zawiózł przez cały szpital, e, tam od razu nie było kolejki, więc od razu mnie widzieli i też weszłam do tego pokoju, nie wiedziałam, gdzie mam swoje rzeczy postawić, oni mi przywieźli szafkę, gdzie mogę swoje rzeczy postawić. E, no i ja chciałam już hop na łóżko, a pani nie, nie, proszę poczekać. Asystentka przyszła, pomogła mi wejść na, na łóżko, przykryła mnie kocykiem. E, no i pani robiła te U S G. I, i po skończonym tym, no to ja hop, siup, już wstaję. Ona, nie, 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 proszę leżeć, proszę leżeć. Myślę sobie, o co chodzi? A ona, y, ta asystentka przyniosła takie ciepłe ręczniki, żeby zmyć ze mnie ten <laughs> żel U S G. I tak mi myła ten brzuch i myła. I myślę sobie, no masakra, to naprawdę jest bardzo, bardzo fajne. No, ale w każdym razie teraz tak gadam troszkę, żeby sobie poprawić humor i żeby nie myśleć o tym, co mnie zaraz czeka. E, bo pomimo tego, że się tutaj uśmiecham i, wiecie, zgrywam twardą babę, to strasznie mnie boli. A, ale od dwudziestu czterech godzin nic nie jadłam, więc, e, ten ból nie jest aż taki, że mnie rzuca o podłogę. Wczoraj nawet nie miałam siły wejść na internet, żeby cokolwiek zrobić, więc ból jest niewyobrażalny. Mąż mnie zostawił samą sobie w szpitalu. E, tak, także i za chwilę mam robiony zabieg gastroskopii i potem będę mieć dwie godziny snu. E, przyjedzie po mnie koleżanka, bo mąż pojechał już do domu, bo wiecie, e, dzieci nie mogą być tak długo same, więc jakoś muszę sobie poradzić. Dobra, ubieram się teraz w te ciuszki. Jeszcze się pokażę przed wyjściem. Dobra, kochani, zobaczymy, co tutaj mamy. Niestety jeszcze nie pot-, nie potrafię na tyle czytać tajskiego, żeby wam powiedzieć dokładnie, ale zaraz się przekonamy. A, ubranko szpitalne. Rozmiar cztery X L. Takie w sam raz dla mnie, tajski ten. <laughs> Rozmiarówka. Więc tak, pewnie tutaj są... Oh my goodness. Włożyłam to do kranu i mi polało. Masakra. Automatyczne krany, nie wiedziałam o tym. No dobra, będzie trochę mokre. No cóż, trudno. Drugie są spodnie.
Spodnie. Ciekawe, czy mam majtki zdjąć, czy nie. Przecież gastroskopię to w jedną stronę, ale spodnie są pokaźnych rozmiarów, kochani. <laughs> Aż taka duża nie jestem. No ale cóż, dobra, ubieram się. Trochę pomoczony. Dwa zasadnicze pytania, kochani, na gastroskopię. Nie wiem, czy ma się stanik i czy ma się y, majtki, bo w sumie to z jednej strony będą wchodzić, nie z dwóch. <laughs> Ale to nigdy nie wiadomo, nie? Dobra, zostawiam na razie stanik. Nie wiem. Też nie wiem, pani dała mi reklamówkę na rzeczy chyba. I są tutaj też wieszaki, więc nie wiem, czy mam rzeczy włożyć do reklamówki, <laughs> czy do wie-, na wieszaki. W każdym razie mam swoje kimono. Haja! Nic nie jadłam przez długi, długi czas, dwadzieścia cztery godziny, więc człowiek się, jak właśnie nie je, bardzo dobrze czuje i nic mi nie jest. Ale jak tylko zjem, to od razu. Dlatego tak też trochę odwlekałam z tym szpitalem i lekarzem, bo stwierdziłam, skoro ja nie jem i mnie nie boli, no to nie będę tak jeść. Więc zazwyczaj nie jadłam do godzin późnych, a potem cały miałam już wieczór z głowy. Okej. Procedura się ma zaraz zacząć, a ja się tutaj wygłupiam w tym moim kimonie. No więc kochani, już jestem pro, po procedurze, już minęło kilka godzin, już się wybudziłam. E, chciałam wam tylko pokazać, jak tutaj jest miło i fajnie. E, bardzo przyjemnie w zasadzie. W końcu miałam czas trochę wypocząć. <laughs> E, fajna piżamka, bardzo wygodne łóżko. Na szczęście nie znaleźli nic poważnego w żołądku. E, bakterka, bakteria ta Hilo, Hilo pylori, pylori. E, jeszcze trochę te środki powodują, że dziwnie mówię. Ona y, po prostu zrobiła chyba za dwa wrzody, tam zdjęcia mam z tego. Y, a poza tym wszystko dobrze, więc będziemy leczyć antybiotykami tą bakterię, no i jakieś coś na wrzody, no ból. Uciekam. O. Czas wracać do rzeczywistości, choć mój urlop w szpitalu był całkiem, całkiem przyjemny. To jest moje łóżeczko, tam sobie leżałam, trochę pospałam.
หมายหมายตาอยู่
Więc siedzę już e, tutaj przy wyjściu. Wszystko już mi zostało podane. Ale teraz muszę jeszcze rozliczyć tutaj ubezpieczenie, to znaczy <clears throat> dzisiaj e, po prostu muszę to sama rozliczyć, a potem od ubezpieczenia poprosić o zwrot, ponieważ miałam do wyboru dwie, e, jakby mm, dwa rodzaje. Najpierw zadzwonić do ubezpieczyciela, dostać pozwolenie na to wszystko i dopiero tu przyjechać i to zrobić. Ale wybraliśmy opcję drugą, niezależnie od ubezpieczyciela, po prostu sprawdzić, co się dzieje, więc wszystko opłacamy sami, a coś z ubezpieczenia być może dostaniemy z powrotem. Zobaczymy, jak to będzie. Także czekam na swój numerek w poczekalni, jak widzicie, dosyć pusto, ale yy, twarze wcale nie europejskie w tym szpitalu, taki po prostu szpital dla wszystkich. Wszystkie dokumenty mam już ze sobą, wszystko jest tak jak powinno. Yy, yy, całą tutaj teczkę mam ze sobą dokumentacji yy, i tego, co mi dzisiaj robili, zaleceń i tak dalej. Teraz czekam od razu w szpitalu, tutaj yy, wydają leki, więc czekam. Yy, pani farmaceutka przygotuje mój pakunek i za chwilę wezwą mnie tutaj na tablicy, żeby odebrać swoje leki. Tutaj macie, e, tu wzywają ludzi do właśnie odnośnie ubezpieczenia i tak dalej. A tutaj jest już farmacja obok i drugi monitor, który wzywa ludzi odnośnie leków. Mój jest numer dwieście jeden. Patrzcie, co mi przywiozła Wii, jakie przepiękne prezencik, dobry dla ciała podobno. Nie mam pojęcia, co to jest, ale bardzo piękny prezent na powitanie. Oh. Hey, Gracie girl. Hello. Let's go home. Diana. Hi. Evie. Hello. Ela, idziesz już spać? Jesteś pandą? Charlie, cześć! Co to za panda twoja? Hej, no pandusia idzie spać i Ela, idź spać, kochanie, połóż się. Dobranoc. <laughs> Lie down, good girl. Oh, that's it. Lie down. Mhm. Tutaj podusie, proszę. Proszę się ładnie kładziemy. Tak jest, tak. Panda idzie spać, a Ryjunka idzie spać.
Crazy. <laughs> Now lie down. Lie down, Ariana.
Like Ella. Like Ella.
Lie down. Good girl, Evie.
Like Evie.
Lie down.
Down, baby.
Oh. Oh, good girl. Pink. Good night, little ones. Good night. Okay. Good night, babies. Good night, little Charlie.